Od dzisiaj do czwartego grudnia tu, w murach Wyższej Szkoły Administracji i Biznesu imienia Eugeniusza Kwiatkowskiego, gości wystawa Senat wczoraj i dziś. To piękna ekspozycja pokazująca stuletni dorobek polskiego Senatu w jego nowożytnej odsłonie, ale jednocześnie okazja do tego, by zamyślić się, jaka jest rola współczesna Senatu i jak istotne znaczenie może mieć dla budowania tkanki demokratycznej Polski.
Za kilka dni mija sto lat od pierwszego posiedzenia Senatu w odrodzonej formule niepodległego państwa w drugiej Rzeczpospolitej. I to jest dobry moment, aby powiedzieć nie tylko o historii Senatu, ale o polskim parlamentaryzmie, o polskim systemie, o polskim ustroju politycznym i miejscu i roli Senatu w tym systemie. A wydaje się, że rola tego Senatu, szczególnie patrząc na ostatnie lata, rośnie i myślę, że to jest powód do refleksji na temat jego kompetencji na przyszłość i jego roli w polskim systemie parlamentarnym.